Mam nadzieję, że swoim biegiem z Sofią Ennaoui dostarczyliśmy kibicom dużo emocji. E, tak naprawdę cięłyśmy się do ostatnich, do ostatnich metrów. E, widać, że Sofia jest bardzo dobrze przygotowana i, i ta forma jej rośnie. E, no, jej e, koronnym dystansem jest tysiąc pięćset, ale to osiemset też musi mieć bardzo dobre, więc myślę, że tutaj będzie mogła naprawdę walczyć o dobre miejsca na Mistrzostwach Świata. E, ogólnie miałam plan z trenerem, żeby się sprawdzić taktycznie, żeby nie iść e, od początku do, e, w czubie. Dlatego troszkę zostałam. Mój błąd, że troszkę za, za długo. Teraz nie zależy mi na, na wyniku poniżej dwóch minut. E, w tej chwili właśnie na mojej drodze jest ćwiczenie taktyki i obieganie się i szybkościowo, właśnie tutaj sześćset metrów, tutaj osiemset metrów bardziej obieganie taktyczne. Przede mną jeszcze bieg w Szczecinie, gdzie raczej będę miała mocny bieg, więc głupio by było cały czas nastawiać się na wynik. Myślę, że w Szczecinie tutaj będę musiała się nastawić na bardzo szybkie bieganie. Z tego co słyszałam, będę miała dobrą obsadę. I następne biegi na Diamentowej Lidze, a tam wiadomo, że biegam z czołówką światową. Jestem mega pozytywnie zaskoczona e, samym zainteresowaniem meetingu, e, ilością osób na trybunach. E, Przyznaję, że troszkę tego brakuje w Polsce, że e, Polacy albo nie wiedzą o, o tym, że są takie imprezy, ponieważ nie ma takiej informacji w mediach, lub nie wiedzą, jaka lekkoatletyka jest. Dlatego właśnie w naszym, myślę, zadaniu jest, żeby przekazać, zachęcić swoją obecnością, swoim działaniem również w social media, żeby ci ludzie przychodzili i poznawali lekkoatletykę i poczuli, czym tak naprawdę ona jest, bo jest naprawdę fantastyczna.